Wyróżniony słowik zaprezentuje Ania Szukajło i Karol Nierzyński z Przedszkola Integracyjnego. Przygotowała ich pani Jolanta Jankowska.
Bliżej do mikrofonu. Trzy, cztery.
Kto misiowi urwał ucho?
No.
W dniu dzisiejszym w klubie Na Skarpie, przedszkole numer 23, jak co roku o tej porze organizuje konkurs międzyprzedszkolny Słowem Malowane. Jest to konkurs ekologiczny. Naszymi gośćmi są dzieci z koszalińskich przedszkoli, ponad 40 małych artystów. Naszym gościem honorowym jest poetka Stanisława Schroeder i pani Regina Adamowicz. Konkurs Słowem Malowanym jest to już dziewiąta edycja tego konkursu. Za rok będzie okrągła dziesiątka. Myślę, że również chętnie, jak co roku, dzieci wraz z nauczycielkami będą przygotowywały się do naszego konkursu.
Pory roku są cztery. Rok ma cztery kwartały. Wiosna, lato, jesień, zima. I to jest już roczek cały. Wiosną zieleń króluje, kwiatki i motyle latem. Jesień brązem i złotem maluje, a zimą biel nad światem. Wszystkie cztery pory roku piękne są i bogate. Obsypują naszą ziemię śniegiem, deszczem, liściem, kwiatem. Co się jeszcze w roku dzieje? Co się dzieje w każdej porze? Dowiesz się, gdy książeczkę przeczytasz. Ona ci w tym pomoże. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda, nie chce podać, a to szkoda. Małpy skaczą, nie dościgle. Małpy robią małpie figle. Niech Państwo się zastanawia. Co za małpa?
Mamy wierszyk o dziku. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz zmyka.
Krzyczy pan Milany, gdzie są moje okulary? Podiak i w surducie, w bucie strach. Wszystko w szafach poprzewracał, macał, sprawdzał, tata macał. Wszyscy nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Na kanapie wszędzie wszystko na stopie. Teraz
Więc
tylko nie. Się dziurze i w pianinie. Podłogę chce obmywać, już po liście zaczął zrywać. Zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znowu. Się ma na własnym nosie.
Gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po 11 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiany gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku.
Może mu się coś zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek zwaną skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek.
I brawa. Razem z tatusiem powiesz. Kto misiowi urwał
Kto misiowi
pytał cicho, głucho, nikt się
Jakoś nie przyznaje,
Może jechał miś
bajem, upadł
może biegnąc z górki,
może go dziobały kurki, Pastor go tam nosił, Urwał ucho, nie przeprosił.
może
Igła, nitko, rączek parę. Naprawimy szkodę zaraz. O, już sterczą uszka oba. Teraz tam się miś podoba.